Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Wehikuł Czasu. W dzisiejszym odcinku przeniesiemy sobie w czasie Alberta, czyli naszego osadowego księdza, i Nadię, czyli najmłodszą córkę Wiktorii i Richarda, która była tak naprawdę dzieckiem niespodzianką, bo Nadia jest kosmitką, e, czyli jej pojawienie się w osadzie nie było planowane, zresztą chyba każda kosmiczna ciąża nie jest planowana. E, no i jest to też ostatni odcinek z tej serii, dlatego że mm, przeniosłam już w czasie wszystkich głównych bohaterów, którzy są z nami dłużej w osadzie. No i tak zawsze chciałam, takie było moje założenie tej serii od początku, żeby przenieść w czasie tylko tych ym, głównych bohaterów. No i już to też właśnie zrobiłam, dzisiejszym odcinkiem to kończę, także możecie dać znać w komentarzach, jeśli widzieliście wszystkie odcinki z tej serii, które, które przeniesienie do współczesności podobało Wam się najbardziej. No a jeśli chodzi o Alberta, to jak widzicie, całkiem przystojny z niego sim. Może w osadzie tego nie widać, dlatego że jest w tych swoich ubrankach księdza i ma też zupełnie inną fryzurę, ale w tej fryzurce, w okularach i w tym takim stylu bardzo dopasowanym, grzecznym, bo Albert jest właśnie księdzem, jest schludny, jest dobry, dlatego dobrałam mu styl takiego troszeczkę może, nie wiem, informatyka, biznesmena, kogoś takiego bardzo grzecznego, tak sobie go wyobrażałam zawsze. Wygląda całkiem fajnie i przystojny z niego jest sim, naprawdę. Byłam zaskoczona, kiedy zmieniłam mu fryzurę, dałam mu okulary, to odkryłam drugą twarz Alberta, wam powiem, i nie wyglądał na takiego i w osadzie naprawdę na takiego nie wygląda. Myślę, że przyznacie mi tutaj rację. Jeśli chodzi o Nadię, Nadia jest nastolatką, to po pierwsze. Po drugie, no tak jak widać, jest kosmitką. Jest schludna i jest nieśmiała. Dlatego dobrałam jej fryzurkę taką bardzo grzeczną, e, króciutką i to jeszcze bardziej jej dodało uroku i podkreśliło jej taką właśnie delikatność. Zresztą bardzo lubię tę simkę, to jest moja jedyna kosmitka, jaką mam w swoich grach i jej pojawienie się w osadzie było nieplanowane, nie, nie wiedziałam, że ona będzie, kiedy zaczynałam osadę i kiedy przygotowywałam sobie całą fabułę w głowie. Ale cieszę się, że ostatecznie się pojawiła, bo dodała naprawdę czegoś ciekawego, innego i takiego uroku po prostu do osady. Mm, dlatego bardzo, bardzo ją polubiłam i kiedy przenosiłam ją w czasie, najbardziej pasował mi do niej kolor czarny, powiem wam szczerze, ale czarny kolor nie pasuje mi do Nadii, po prostu do jej charakteru, do tego, że jest delikatna, dlatego ostatecznie postawiłam na róż. W stroju codziennym początkowo chciałam dać jej tę bluzkę, którą teraz widzicie, zestawioną ze spódniczką różową, ale później stwierdziłam, że Nadia jest nieśmiała, a ta bluzeczka jest taka dość odkryta, ma odkryty brzuch, ma takie dość odkryte plecy.
Dlatego później ją zmienię, ale nie zmienia to faktu, że bardzo mi się ten strój podoba, to zestawienie i uważam, że Nadia bardzo ładnie w tym wygląda, ale nie pasuje to do jej charakteru, dlatego za chwilkę ta bluzka się zmieni na taką inną różową też w białe kropki. Taka będzie słodka ta bluzka, o zobaczcie, właśnie ta. No i super Nadia w tym wygląda moim zdaniem. Jeśli chodzi o strój oficjalny, to zobaczycie, że początkowo chciałam dobrać jej taką czarną sukienkę, ale później zmieniłam zdanie i postawię na taką delikatną dziewczęcą sukienkę różową ze sweterkiem. Ja ją bardzo często wybieram, bo po prostu bardzo lubię tę sukienkę i uważam, że jest urocza i pasuje do takich delikatnych simek. Dlatego bardzo często wybieram tę sukienkę i nic na to nie poradzę, ale ona mi się po prostu bardzo podoba. No i też pierwszy raz miałam do czynienia z malowaniem kosmitki i nie spodziewałam się, że na fioletowej skórze niektóre makijaże tak fajnie mogą wyglądać. Też było to dla mnie odkrycie, no bo tak jak już wspominałam wcześniej, Nadia jest moją jedyną kosmitką, więc nie miałam wcześniej do czynienia z takimi rzeczami jak makijaż na fioletowej skórze. Jeśli chodzi o strój sportowy, dobiorę jej bluzkę i spódniczkę z tego nowego pakietu akcesoriów fitness, bo bardzo ładna jest ta spódniczka i bardzo fajnie do do Nadii pasuje, po prostu wydaje mi się, że też właśnie podkreśla jej dziewczęcość. E, piżamka, którą za chwilkę będę dobierać, będzie też raczej taka zwykła, chyba też dałam właśnie bluzkę i jakieś tam fioletowe spodnie. Mm, ale, ale no spoko, no w końcu Nadia jest nastolatką, więc może mieć taką po prostu zwykłą, wygodną piżamkę. Na początku chciałam dać to, ale potem stwierdziłam, że na ta koronka na plecach będzie niewygodna, dlatego zmieniłam na inną taką zwykłą, luźną koszulkę. Strój imprezowy to będzie taka dość zdobiona bluzka zestawiona z białymi spodniami. O, właśnie ta bluzka i do tego dobiorę białe spodnie. No a strój kąpielowy, no to po prostu strój kąpielowy. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta seria. Tak jak mówiłam, dajcie znać, która metamorfoza, które przeniesienie do współczesności podobało Wam się najbardziej. Dziękuję Wam za oglądanie tej serii i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych moich filmach w innych seriach. Pa, pa!